Szanowni Państwo, ta niesamowita, sportowa, widowiskowa asysta to żużlowcy Abramczyk Polonii Bydgoszcz, Wiktor Przyjemski, Bartosz Głogowski oraz koszykarze Enea Abramczyk Astorii Bydgoszcz, Jakub Ulczyński, Jakub Stupnicki, Aleksander Lewandowski, Piotr Winkowski, Michał Pluta, Nik Muszyński, a muzyka w wykonaniu Młodzieżowej Orkiestry Dętej Zespołu Szkół Elektronicznych w Bydgoszczy. Być może dadzą Państwo się namówić na pierwsze brawa tego popołudnia. Przed Państwem znakomita dziennikarka, dbająca o zachowanie historii naszego miasta, pani Hanka Sowińska oraz budujący silną pozycję bydgoskiego lokalnego biznesu. Znani są z wielkiej wrażliwości otwartego na potrzeby innych serca. Chętnie angażują się w działalność charytatywną i społeczną, w tym pomoc przebywającym w Bydgoszczy uchodźcom z Ukrainy, panowie Czesław, Ryszard, Stanisław Abramczykowie oraz w zastępstwie pana Romana syn Marek. Decyzją Kapituły Honorowej Bydgoskich Autografów na podstawie zgłoszeń mieszkańców osoby te zostały poproszone o złożenie swoich podpisów na historycznej ulicy Długiej, dołączając tym samym do zaszczytnego grona ambasadorów Bydgoszczy. Szanowni Państwo, aby tradycji stało się zadość, zainaugurujmy uroczystość odsłonięcia bydgoskich autografów hejnałem miasta.
Zanim nasi szacowni goście odsłonią pamiątkowe wzory podpisów, które już zawsze przypominać nam będą ich życiowe dokonania, prosimy o zabranie głosu pana Rafała Bruskiego, prezydenta Bydgoszczy, przewodniczącego Kapituły Bydgoskich Autografów.
Dzień dobry, witam bardzo serdecznie wszystkich Państwa tu przybyłych na ulicę Długą, w sposób szczególny oczywiście tegorocznych laureatów. Witam także członków kapituły, ponieważ dokonuję wyboru kapituła kilkunastoosobowa. W tym są oczywiście rektorzy bydgoskich uczelni, dzisiaj także tutaj obecni, redaktorzy gazet między innymi. Są także zeszłoroczni laureaci i dzisiaj spostrzegam, tutaj przybiegła do nas i bardzo witam serdecznie panią Igę Baumgart-Witan oraz pana profesora Mariusza Wysockiego. Widzę, panie profesorze, bo właśnie to grono dokonało w tym roku wyboru, wyboru trudnego, ponieważ było zgłoszonych ponad 50 kandydatur, ale jak zawsze kapituła swojej mądrości wybiera tych, którzy zasługują na to, aby upamiętnić ich nazwiska, ich dorobek życiowy i zachęcić do dalszego działania, oczywiście tych naj, naj, naj. Ulica Długa już nie jest najdłuższą ulicą w naszym mieście, ale jest ulicą, przez które wiele pokoleń bydgoszczan i tych, którzy do Bydgoszczy przyjeżdżają, przechodziło i będzie przechodzić. I od tego roku, od tego momentu wkrótce będzie przyglądać się nowym tabliczkom i zastanawiać się, a może doskonale wiedzieć, dlaczego tegoroczni laureaci tutaj się znaleźli. Łączy ich jedno: wielki patriotyzm do naszego miasta w różnych wymiarach. Pani redaktor Hanka Sowińska przez wiele, wiele lat doszukiwała się tego, co jeszcze było nieznane, promowała nasze miasto, promowała historię naszego miasta, doszukiwała się takich elementów, których nawet historycy nie mogli niekiedy znaleźć. Serdecznie gratuluję. I tutaj grono Abramczyk Team, panowie Abramczykowie wraz z rodzinami obecni. Przykład, jak można przez 30 lat konsekwencją, pracowitością, mądrością, przyjaźnią wzajemną i szacunkiem, budowaniem relacji osiągnąć wielki sukces w biznesie. To nie jest lokalna firma, to jest firma o skali międzynarodowej, w kilkudziesięciu krajach funkcjonująca. A wiemy, że rodzinne firmy nie zawsze potrafią przetrwać. To jest wzór, bo troszeczkę znamy się i wiem, jak te relacje rodzinne są bardzo ważne i cieszę się, że właśnie w tym roku wśród laureatów także i Abramczyk Team, rodzina państwa Abramczyków. Serdecznie, serdecznie gratuluję.
Poprosimy teraz o zabranie głosu przewodniczącą Rady Miasta Bydgoszczy, panią Monikę Matowską.
Szanowni Państwo, jest mi niezmiernie miło, że po raz kolejny spotykamy się na ulicy Długiej, na której każdego dnia mijamy autografy osób zasłużonych dla miasta Bydgoszczy. W tym roku odsłaniamy autografy firmy i państwa Abramczyków i pani redaktor Sowińskiej. Mam nadzieję, że przechodząc obok nazwisk tych osób będziemy myśleli o cierpliwości, wytrwałości, rzetelności, konsekwencji, ponieważ wszystko to jest potrzebne, aby zadbać o rzetelne dziennikarstwo, o odkrywanie historii miasta, o pokazywanie historii mieszkańców i mieszkanek Bydgoszczy, tak jak prezydent powiedział, do których bardzo często trudno było nawet historykom dotrzeć. I te same wartości są ważne wtedy, kiedy musimy prowadzić firmę, kiedy musimy dbać o swoich pracowników i kiedy promujemy miasto Bydgoszcz swoją działalnością. Bardzo się cieszę, że spotykamy się w takim gronie. Mam tu na myśli oczywiście również sportowców, którzy są wspierani przez firmę Abramczyk. Rzeczywiście Abramczyk Team no, zrobiło tutaj dużo, dużo hałasu przed naszym wejściem, za co bardzo serdecznie dziękuję. Życzę kolejnych sukcesów, kolejnych ciekawych artykułów, kolejnych inspiracji i mam nadzieję, że będziecie Państwo z radością i uśmiechem ulicą Długą się przechadzać. Dziękuję bardzo.
Szanowni Państwo, ceremonię odsłonięcia autografów czas zacząć. Twórcą wykonanych w brązie podpisów jest znany bydgoski artysta rzeźbiarz pan Michał Kubiak. Nie znać historii to być zawsze dzieckiem. Te wypowiedziane przez Cycerona słowa głęboko wzięła sobie do serca nasza pierwsza laureatka. Wielka miłośniczka Bydgoszczy, popularyzatorka dziejów naszego miasta, autorka licznych publikacji, współautorka książki Życie enigmą pisane. Wielokrotnie nagradzana za swoje zaangażowanie i pracę pozwalającą na odkrywanie sekretów przeszłości. Kochana przez wiernych czytelników dziennikarka Ilustrowanego Kuriera Polskiego i Gazety Pomorskiej. Zawsze interesowała się drugim człowiekiem i tym, co ma on do przekazania. Szanowni Państwo, autograf odsłania pani Hanka Sowińska.
Się zaszczycony, że mogę to ja wręczyć. Teraz pani przewodnicząca może. Ja, że mamy małżonka, też jeszcze pozwolę sobie tutaj przekazać. O, do opieki oczywiście. Tyle parę słów.
Poprosimy laureatkę o wystąpienie.
Tak, będzie głośno, będzie mnie słychać? Słychać mnie. Podobno w publicznych wystąpieniach pierwsze zdanie jest najtrudniejsze. A więc mam je już za sobą. Proszę Państwa, to nie ja wymyśliłam. To powiedziała w 96 roku, rozpoczynając swój wykład noblowski, nasza znakomita poetka Wisława Szymborska. Potem mówiła, że następne zdania też będą trudne, bo ona będzie mówiła o poezji. Ja bym chciała mówić o historii, ale prawdopodobnie spędzilibyśmy tutaj kilka dni. Więc skracając się, powiem, że przez wiele lat to ja, ale także moi wspaniali koledzy, wspaniałe koleżanki i koledzy z Gazety Pomorskiej proponowali do różnych plebiscytów bydgoszczan zasłużonych w różnych dziedzinach. Tak w ten sposób zaproponowałam, ja również miałam w tym swój udział, że na przykład Marian Rejewski, że na przykład Anna Jachnina są patronami bydgoskich tramwajów. Kiedy w 2020 roku Bydgoszcz obchodziła stulecie, miałam też swój udział oczywiście z kolegami i koleżankami z Gazety Pomorskiej w typowaniu, w proponowaniu Bydgoszczan stulecia. Ale też przez 12 lat zasiadałam w kapitule bydgoskich autografów, reprezentując Gazetę Pomorską. I tak jak pan prezydent wielokrotnie powtarzał, miałam dobrą rękę szczęśliwą, bo proponując znajdowały moi kandydaci znajdowali uznanie w oczach kapituły i w bardzo tajnym głosowaniu zostali wybierani. W ten sposób na tej długiej już ulicy swoje autografy odsłaniali chociażby w 2012 roku, czyli 10 lat temu, znakomity aktor bydgoszczanin Leonard Pietraszak, wybitna i znakomita lekarka pani doktor Czajkowska-Malinowska, a jeszcze wcześniej, bo w 2008 roku profesor Kazimierz Karabasz, dokumentalista, twórca czarno-białych dokumentów, ale obecni także na ulicy Długiej pan Jan Rulewski w 2019 roku, także profesor Włodarczyk, bydgoski transplantolog. A teraz 6 września mnie ten zaszczyt spotkał, ogromny zaszczyt. Długo nie wierzyłam, że to się stało, że nie będę stała po tamtej stronie, tylko właśnie po tej. Serdecznie dziękuję, dziękuję kapitule, dziękuję Państwu za to, że czytaliście mnie, że czytacie. Może jeszcze będziecie czytać. A kończąc, chciałabym wyrazić Swoje życzenie i postulat. Powiedział w 1963 roku Martin Luther King: I have a dream. Ja też mam takie marzenie, żeby w Bydgoszczy powstało wreszcie Muzeum Historii Bydgoszczy. Ale, proszę Państwa, postulat. W tym roku mamy 90-lecie złamania Enigmy przez najsłynniejszego bydgoszczanina. To był genialny kryptoanalityk, zajmuje się, popularyzuje jego postać od 20 lat. I chciałabym, aby kapituła zrobiła wyłom. W regulaminie autografów bydgoskich jest napisane, że dostają autografy osoby żyjące. Zróbmy ten wyłom, precedens i w grudniu na tej ulicy odsłońmy tablicę Mariana Rejewskiego. Jego autograf jest, wielokrotnie był powielany, łącznie z książką, która była, tytuł jej był wspomniany, Marian Rejewski, Życie enigmą pisane. Liczę na to, że znajdę poparcie wśród Państwa. Dziękuję serdecznie, dziękuję wszystkim za przybycie.
Praca zespołowa to paliwo, które pozwala zwykłym ludziom na osiąganie niezwykłych rezultatów. Nasi kolejni laureaci są dowodem na prawdziwość słów wypowiedzianych niegdyś przez znakomitego amerykańskiego przemysłowca i filantropa Andrew Carnegie. Wyróżnieni bracia od lat z wielkim sukcesem prowadzą rodzinne przedsiębiorstwo, budując jednocześnie pozytywny obraz lokalnego biznesu. Znani są z wielkiej wrażliwości i otwartego na potrzeby innych serca, chętnie angażując się w działalność charytatywną i społeczną, w tym w pomoc przebywającym w Bydgoszczy uchodźcom z Ukrainy. Założona przez nich firma jest sponsorem tytularnym Polonii i Enea Abramczyk Astorii Bydgoszcz, nosząc z dumą tytuł diamentowego mecenasa bydgoskiego sportu. Szanowni Państwo, autograf odsłaniają teraz panowie Czesław, Ryszard i Stanisław Abramczykowie, a w zastępstwie brata Romana syn Marek.
Poczekajcie, to najpierw pani Monika. Dobrze. Pani Moniko, to 43 razy poproszę.
Dyplom dla pana Czesława. Tak jest, kwiaty myślę, że przekazane pójdzie na rzecz. Dziękuję. Dalej. Dobrze.
Przepraszam.
Stańcie jeszcze Państwo do zdjęcia, może ładnie. Dziękujemy.
Zapraszamy, prosimy o zabranie głosu.
Szanowny Panie Prezydencie, Szanowna Pani Przewodnicząca, Szanowny Panie Prezydencie, Szanowni zebrani. Po takich osobach, które tu mówiły, trudno mi będzie coś jeszcze dołożyć, ale rodzina nasza zamieszkała w Bydgoszczy u schyłku 50. lat. Tak się zastanawiam, jak to wszystko się zaczęło, jak ta nasza Bydgoszcz wyglądała w końcówce 50. lat. Dziś, kiedy przechadzamy się po tych ulicach, to tak sobie myślimy, że właściwie dorastaliśmy i stawaliśmy się tym, kim jesteśmy razem. Bydgoszcz i my razem zmieniamy się. Zaczęliśmy sobie tak powoli, delikatnie, po cichutku, ale dzisiaj dzięki naszym żonom, dzieciom, rodzinom, a nade wszystko tym 500 pracownikom, którzy u nas pracują, zdobyliśmy wielki szacunek na całym świecie, praktycznie na wszystkich morzach skupujemy ryby, przetwarzamy je, sprzedajemy do całej Europy. Jesteśmy firmą już taką globalną, ale to wszystko tu jest w tej Bydgoszczy. Gdy przyjeżdżają do nas ludzie ze świata i sobie spacerujemy, ostatnio mieliśmy delegację ze Seattle, to nieprawdopodobnie te uliczki w nocy, kiedy się tu chodzi, to jest po prostu, no nie mają ludzie takiego czegoś. Jak się powie, że jest 600 lat historii tego miasta, no to po prostu ludzi, Chińczyków czy kogoś po prostu rozbraja. To jest nieprawdopodobnie. Zmieniamy się, nasza piękna Bydgoszcz, kochamy tą Bydgoszcz. Bardzo dobrze się tu robi biznesy, pracuje, wspaniali ludzie. Bardzo dziękuję Państwu, a za wyróżnienie tą tablicę dedykuję rodzinie, dedykujemy rodzinie, a nade wszystko naszym kochanym pracownikom. Bardzo dziękuję Państwu.
Szanowni Państwo, nasza uroczystość dobiegła końca. Głęboko mamy nadzieję, że jeszcze będą Państwo mieli odrobinę łaskawości dla fotoreporterów, bo pewnie chciano by jeszcze wspólne zdjęcia i jeszcze osobno, i jeszcze razem i być może z szanownymi małżonkami także. Bardzo prosimy, a akompaniować w tych cudownych sesjach zdjęciowych będzie Młodzieżowa Orkiestra Dęta z Zespołu Szkół Elektronicznych. Życzymy cudownej, przyjemnej, fantastycznej soboty i do zobaczenia na kolejnym odsłanianiu autografów za rok.